Kolejny dzień, już 7 grudnia, naszej drogi, naszych adwentowych refleksji i kolejny refren, który chcemy, żeby był refrenem naszego życia. A on dzisiaj brzmi: błogosławiony idący od Pana. Jakże wymowne słowa, uświadamiające nam, że jeżeli chcemy być znakiem, jeżeli chcemy być świadkami tego wszystkiego, co jest związane od Boga, jeżeli jesteśmy gotowi to zanieść, to najpierw musimy spotkać, musimy przeżyć, powinniśmy chcieć umocnić właśnie to, co jest od Boga, co jest takim darem, co On nam ofiarowuje. Mówimy wiara. W jaki sposób ją rozumiesz? W jaki sposób ją przeżywasz? Tak jak zaczynaliśmy w niedzielę pierwszego naszego adwentowego dnia od tej refleksji kogoś, kto jest, kto kocha, kto wierzy, kto ufa. To jest przecież również i ta zachęta, żebyśmy potrafili właśnie w taki sposób przyjąć i przeżyć tę bliskość Boga. On jest. Uwierzmy w to, wierzmy w to, żyjmy tym. A jednocześnie to, co żeśmy i do tej pory rozważali, jeżeli jest, jeżeli otacza nas swoją miłością, jeżeli wierzy nam, wierzy w nas, powierza nam swoje marzenia i mówi: odczytaj je, odkryj. Bądź tym, który to wyrazi w tym ładzie i harmonii, w pokoju. Bądź tym, który zaniesie to z radością. Bądź tym, kto rzeczywiście będzie z całym oddaniem chciał to przeżywać. Jakże to jest niesamowicie cenne i ważne. Jak ważne jest, kiedy potrafimy znaleźć czas na drugiego, kiedy w momencie, kiedy go spotykamy, potrafimy rzeczywiście może kilka sekund, może kilkanaście, może kilka minut rzeczywiście ofiarować Jemu. Dobrze wiemy, jak to wcale nie jest takie łatwe, bo mamy tyle spraw, mamy tyle naszych różnych zamierzeń, tyle wyzwań, w tyle spraw jesteśmy zaangażowani, a On może nam przeszkadza, może nas zatrzymuje. Ale może to jest właśnie dla tego kogoś ten jedyny moment, ten wyjątkowy, ten dający nadzieję i szansę. Ktoś mnie zauważył, ktoś mnie wysłuchał, ktoś do mnie coś dobrego powiedział, ktoś we mnie wierzył, może swoim spojrzeniem, może po prostu swoją obecnością i bliskością, czasem, który mi dał. Błogosławiony idący od Pana. Rozważamy błogosławieństwa i tłumaczymy je najprościej, że jest to życzenie obecności Boga.
Jakże ważne jest to, o czym żeśmy mówili wcześniej. Jeżeli będziemy sami potrafili przeżyć i docenić bliskość Boga, będziemy potrafili dać ten dar również innemu, a ten ktoś może wtedy doceni i przeżyje. Może nawet nie zawsze, ale my mu dajmy. Jeżeli będziemy potrafili wsłuchać się i docenić i gdzieś wysłuchać i zrozumieć, czego On od nas oczekuje, może to właśnie będzie zaczynało się od tego, że zanim my powiemy i wyrazimy, czego chcemy, będziemy próbowali zrozumieć i wysłuchać kogoś drugiego. Jeżeli będziemy oczekiwali, że coś uczyni, to może my sami staniemy i powiemy, zróbmy to razem. Idę od Pana, idę z tą nadzieją, idę z tym pokojem, idę z radością. Chcę pójść razem z Tobą w moim życiu, w moim zaangażowaniu, w mojej modlitwie, w tym wszystkim, co jest od Boga i co może ofiarować, możemy ofiarować i na pewno zawsze będzie darem dla drugiego.